Dziś podsumowanie moich ostatnich akcji na giełdzie Mexc Global, a więc porozmawiamy sobie o tokenie MX, postaramy sobie odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób ten token można wykorzystać do tego, żeby mnożyć swoje MX-y, a więc omówimy sobie zarówno Kickstartera, jak i Launchpada, zaprezentuję Wam moje wyniki. Materiał oczywiście sponsorowany przez giełdę MEXC, a więc pod tym filmem macie standardowo link, z którego możecie się zarejestrować i tak jak mówiłem, od giełdy dostaliśmy specjalnie dla Was koszulki Mexta, a więc mamy również dla Was malutki konkursik. Bardzo proste zasady, zostało jeszcze 16 koszulek, 8 koszulek dla osób nowych, których nie ma jeszcze na giełdzie Mexc Global, a więc jeżeli zarejestrujesz się na giełdę z naszego linku, z linku Kryptoekipy i pod tym wideo skomentujesz dwie pozycje, które według Ciebie są wartościowe, które kupujesz pod hossę, które można kupić na giełdzie Mexc Global, możesz zawalczyć o koszulkę i oczywiście 8 koszulek jest dla osób, które już u nas mają konto. Jeżeli posiadasz konto na giełdzie MEXC z reflinku Kryptoekipy, również ten sam komentarz. Proszę, żebyście tylko wpisali, kto ma nowe konto, kto nie. Łatwiej będzie to wybierać. Jeżeli chodzi o moje działanie na Mexcie, działam od jakiegoś czasu. Tak jak wiecie, jakiś czas temu wprowadziłem właśnie token MX do swojego portfela i dzisiaj będziemy sobie o tym wszystkim rozmawiać. Cześć, z tej strony Maciej, witam oczywiście wszystkich serdecznie. Mamy nowy tydzień na rynku kryptowalut, mamy poniedziałek, 26 czerwca, a my oczywiście szybko i sprawnie lecimy z naszymi tematami. Jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, pamiętaj zawsze o subskrypcji, dzwoneczku, dzięki temu jesteś na bieżąco z każdym moim materiałem. Warto podzielić się łapką w górę, warto napisać komentarz. No i oczywiście przypominam, że wszystko, co mówię w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna. Ja nie jestem doradcą finansowym, inwestycyjnym, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Jeżeli obserwujesz mnie dłużej, to wiesz, że tak naprawdę od kilku lat staram budować się część swojego portfela w oparciu o tokeny giełdowe, a więc tokeny, które należą do giełd. Jeżeli chodzi o ten mój portfel, jest tam kilka pozycji, nie będę dzisiaj do nich wszystkich wracał. Dzisiaj skupimy się na giełdzie MEXC, na tokenie MX, natomiast macie też film oczywiście do tych 6 pozycji, które ja posiadam w swoim portfelu, jeżeli chodzi o tokeny giełdowe. Jeżeli oczywiście chodzi o tokeny giełdowe, token rośnie wtedy, kiedy również giełda się rozwija, kiedy mogą użytkownicy danej giełdy wykorzystać ten token do różnego rodzaju akcji, które giełda przygotowuje swoim użytkownikom. I tak dokładnie jest z tokenem MX, a więc ja również tutaj staram się w każdej akcji w miarę możliwości, tak naprawdę tylko jak gdzieś wyjadę, mam wolne, to wtedy nie działam, żeby być na bieżąco.
Dobra, przeskakujemy sobie na Mexta, zobaczymy, jak to wszystko wygląda i będziecie sami mogli ocenić, czy warto, czy nie warto. Zaczynamy oczywiście standardowo od bonusu dla nowych użytkowników. Jeżeli uważacie, że giełda jest fajna, jest interesująca, no to oczywiście mamy specjalny reflink kryptoekipy i mamy specjalny bonus. Jeżeli chodzi o tą akcję, ona potrwa tutaj do 2 lipca, a więc na spokojnie jest jeszcze kilka dni, żeby tutaj sobie podziałać. Jeżeli chodzi o bonus numer 1, wystarczy dokonać depozytu na minimum $500 i wtedy dostaniecie $10 bonusu, który można wydać sobie na dźwigni. Natomiast jeżeli wykręcicie wolumen handlowy na spocie powyżej 3000 dolarów, dostaniecie właśnie od giełdy MEXC $20 w bitcoinie, a jeżeli będzie to wolumen powyżej 10 tysięcy dolarów, ten bonus w bitcoinie wypłacany jest w kwocie $30. Również bardzo dobre bonusy dla osób grających na dźwigni. Tutaj też wszystko macie na grafice rozpisane, do jakiej kwoty ten bonus można tutaj dostać. Ja sam na dźwigni nie gram, więc też tutaj nie będę tego omawiał, ale wiem, że mamy w ekipie osoby, które tutaj oczywiście na dźwigni grają. To, co jest ważne, jeżeli chcecie z tych bonusów skorzystać, musicie wejść ze specjalnego linku dedykowanego właśnie dla krypto ekipy. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o giełdę MEXC, no to cały czas tutaj ta giełda idzie do przodu. Jeżeli patrzymy sobie też na ten ranking, no to obecnie giełda jest na 15. miejscu, a więc tak naprawdę goni tutaj BitGeta, Bybita. Jeżeli chodzi o mnie, dla mnie MEXC jest taką furtką do kupywania tych moich gemów, tego mojego portfolio, które oczywiście jest publiczne i tak naprawdę większość pozycji gdzieś tam właśnie kupuję na MEXcie. Myślę, że na chwilę możemy do tego portfolio wrócić. Obecnie portfolio jest 13% na plusie i tak naprawdę większość tutaj pozycji, które utrzymuje się na jakimś większym plusie, to są pozycje związane albo z AI-em, czyli z tego trendu, takie jak właśnie AGIX, takie jak Nunet, ale również kilka mocnych pozycji właśnie związanych z DeFi'em i już dzisiaj zastanawiamy się tak naprawdę, czy znowu będziemy mieli powtórkę z DeFi Summer i widać, że wiele tych pozycji DeFi'owych rośnie. Jeżeli chodzi o większość tych pozycji, tak jak mówię, są do kupienia na MEXcie. Jeżeli chodzi o moje ostatnie ruchy, to tak jak wiecie, jakiś czas temu sprzedałem Bitcoina, to była szybka akcja, kupowałem bitka za 25 tysięcy dolarów, sprzedawałem go prawie za 29, 28 900, to była moja cena sprzedaży. I jeżeli chodzi o altcoiny, trzymam na razie kapitał i za bardzo nie robię żadnych ruchów. Ostatnim moim zakupem tak naprawdę to oczywiście są pozycje związane z Optimism. Kupowałem samego Optimizma, ale również te pozycje, które teraz będę uzupełniał, są właśnie związane z Optimizmem. Buduję sobie powolutku pozycję na Velodrome Finance, a więc Velo, tutaj obecnie jest 10% na plusie. No i oczywiście obserwuję te wszystkie pozycje, które również omawiałem Wam w pobudce, które są właśnie związane z ekosystemem Optimism. Także mimo że gdzieś tam to nie jest być może super czas na zakup altów, portfolio uważam, że radzi sobie bardzo dobrze. Tak jak wiecie, ja gram na dwóch koszykach, a więc akurat te portfolio, które tutaj widzicie, od 300 do 700 dolarów, to jest moja maksymalna inwestycja. Nie inwestuję w tego typu pozycje więcej i te portfolio jest sprzedawane poziomami w momencie, kiedy doświadczymy rynku byka. Także jeżeli chodzi o te koszyki długoterminowe, to wszystko zostało ze mną, a jeżeli chodzi o koszyki krótkoterminowe, były one sprzedawane na bieżąco, co pozwoliło mi z większości pozycji wyjąć wkłady. Dzisiaj mamy fajne wzrosty na Pendle. Myślę, że kojarzycie temat. Temat związany z Avaxem, temat związany z Arbitrum. No i tutaj niestety dałem trochę 4 liter, bo nie zrobiłem tego drugiego koszyka. Tak jak widzicie, nie zawsze też mi nawet udaje się trzymać tych moich zasad, ale pozycja radzi sobie bardzo dobrze i jest obecnie 140% na plusie. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o samo Pendle, na razie tutaj nie sprzedaję, po prostu sobie trzymam. Teraz przechodzimy do samego MX-a. Jeżeli chodzi o mnie, tak jak mówię, jakiś czas temu również sprzedałem kilka innych pozycji giełdowych i właśnie zainwestowałem swój kapitał w token MX po to, żeby uczestniczyć tutaj w tych dziennych akcjach. Obecnie cena jest 2,63, a więc wróciliśmy po tym ostatnim fudzie, który był. Mieliśmy, przypominam, dość mocny spadek na 2,29, nawet lekko niżej, wiem, że gdzieś tam złapało. Natomiast jeżeli chodzi o ATH, mieliśmy tutaj ponad rok temu, grudzień 2021, było na poziomie 3,70 dolara. Jeżeli chodzi o MX-a, wszystkie informacje znajdziecie sobie, słuchajcie, bezpośrednio tutaj w zakładce MX Zone, a więc tutaj mamy na bieżąco informacje, ile jest tokenów w obiegu, ile jest palone, jak wygląda również skup tych tokenów i tak jak gdzieś tam kiedyś Wam mówiłem, oni cały czas trzymają się tego, żeby w obiegu było mniej więcej, słuchajcie, 100 tysięcy tokenów. Jeżeli chodzi o pozycje giełdowe, tak jak mówię, uważam, że giełdy scentralizowane w dużej mierze przejmą wiele funkcji, które w poprzednich cyklach obserwowaliśmy na klasycznych launchpadach, które powstawały po to właśnie, żeby listować projekty, i uważam, że MEXC będzie tutaj właśnie jedną z tych giełd, gdzie te pozycje, te dobre projekty również będą się pojawiać. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o mnie, oczywiście biorę udział i w Kickstarterze, i w Launchpadzie. No jeżeli chodzi o takie zasady, jeżeli ktoś by chciał tutaj wystartować, przede wszystkim aby korzystać z Kickstarterów. Przypominam, że jest to wszystko rozdawane w formie airdropu, a więc to nie jest tak, że te pozycje się pojawiają i my je tutaj kupujemy, tylko po prostu za to, że posiadamy odpowiednią ilość MX-ów, możemy tutaj te dropy sobie zbierać. Jeżeli chodzi o Kickstartera, przede wszystkim musicie swoje MX-y trzymać powyżej 15 dni i obecnie ten próg, ta minimalna pozycja, żeby tutaj uczestniczyć, to jest 1000 MX-ów, co daje 2630 dolarów. Wcześniej oczywiście była to kwota mniejsza, natomiast jeżeli chodzi o zyski z tych airdropów, zaraz je pokażę, one nie są super duże. U mnie całość tego kapitału idzie absolutnie w MX-a, natomiast w momencie, kiedy rzeczywiście była tu możliwość uczestniczenia w Kickstarterach za mniejszą ilość niż 1000, to były to naprawdę bardzo duże grosze. Teraz wpada dziennie od kilku, a były i takie dni, że nawet kilkanaście dolarów, a więc uważam, że jeżeli ktoś ma zaufanie na tyle, na ile można mieć w ogóle zaufanie do giełdy scentralizowanej i buduje swoją pozycję na tokenie, no to zwiększenie tych limitów przynajmniej moim zdaniem ma sens, bo przynajmniej człowiek się tak nie denerwuje i po jakimś czasie, po 15-30 dniach, po zsumowaniu tego wszystkiego rzeczywiście te zyski widać. Jeżeli chodzi o Launchpada, tutaj warunki są troszkę trudniejsze, dlatego że należy trzymać swoje MX-y powyżej 30 dni, a nie 15, tak jak w przypadku Kickstartera. Natomiast te minimum jest absolutnie na tym samym poziomie. Na bieżąco w tej zakładce możecie sobie sprawdzać, jak długo trzymacie tokeny, możecie sobie sprawdzać dokładnie, kiedy upłynie u Was ten czas. Jeżeli chodzi o mnie, tak jak mówię, ja sprzedaję wszystkie dropy z Kickstartera i z Launchpada i dzięki temu powiększam swoją tokenę MX-a. Zaczynałem od 1838 i obecnie już ponad tutaj prawie miesiąc działam, mam ponad 2000 właśnie tych tokenów. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o zakładki, no to jeżeli chodzi o Kickstarter, zakładka Kickstarter, tutaj znajdziecie na bieżąco akcje. Bardzo fajne to jest to, że zatwierdzamy wszystko jednym przyciskiem, jeżeli pojawia się naraz kilka Kickstarterów, raz dziennie tylko wchodzimy, zatwierdzamy i z automatu nam tutaj dopisuje. No i ostatnio było trochę mniej tych projektów i MEXC wyrównuje to w taki sposób, żeby ileś jednak tych projektów dziennie się pojawiało, że dostajemy też USDT, czyli Tethera, co w mojej prywatnej opinii jest jak najbardziej ok. Jeżeli chodzi o Kickstarter, tak samo jest tutaj, jeżeli chodzi o Launchpad, przepraszam, jest tak samo tutaj oddzielna zakładka i na tych samych, słuchajcie, zasadach, a więc również zatwierdzamy sobie to wszystko jednym przyciskiem i również tutaj wyniki są bardzo podobne jak w Kickstarterze. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, ja cały czas tutaj działam. Tych akcji dziennie jest po kilka, czasami to jest 4, czasami 5, czasami nawet więcej i te kwoty, słuchajcie, są naprawdę, naprawdę różne. Oczywiście historię tego, co otrzymaliście, historię nagród sprawdzacie sobie w zakładce Reward History i tutaj macie na bieżąco tak naprawdę, ile tokenów udało się dostać. Jeżeli chodzi o mnie, ja tych projektów nie trzymam. Wiem, że wiele osób pytało mnie, czy czasami nie warto zostawić.
Po pierwsze jest tego za dużo, po drugie wychodzi zbyt dużo projektów o małej wartości w moim prywatnym zdaniu, więc wolę wymieniać to wszystko do MX-a. Jeżeli ktoś ma za dużo MX-ów, to może wymieniać sobie na stablecoiny i kupować sobie swoje ulubione pozycje. No i teraz słuchajcie, po każdym zakończonym Kickstarterze albo po każdym zakończonym właśnie tutaj Launchpadzie dostajemy tokeny bezpośrednio na nasze konto Spot i tak naprawdę jedyne, co trzeba kliknąć, to jest Convert Small Balance na MX-a i jeżeli jakieś pozycje mamy, to sobie wymieniamy. I teraz jak wyglądają te nagrody u mnie? Tak jak mówię, pierwsze 8 dni liczyłem Wam day by day, natomiast potem pojechałem na urlop, przestałem trochę to liczyć, więc dzisiaj Wam mniej więcej pokażę, jak to wygląda. Dzisiaj mamy 26. Dzisiaj dzień nie jest taki zły. Tak jak widzicie, udało się sprzedać dwie pozycje. Jedna to jest 0,62 MX-a, druga to jest 0,81, a więc całkiem, całkiem nieźle, bo tu jest prawie 1,5 MX-a. Ktoś oczywiście powie, że to mało, natomiast tutaj jeszcze raz powtarzam, chodzi o to, żeby to mnożyć. 25 to oczywiście był weekend, a więc to było wczoraj 0,49, 24 również to był weekend 0,48 i 23 na przykład mieliśmy 0,24, 0,96. 22, tak jak widzicie, to był całkiem niezły dzień, jedna pozycja nawet prawie 3 MX-y, a więc i takie rzeczy się trafiają, ale standardowo to jest powiedzmy 0,5 MX-a, jakbyśmy sobie to uśrednili z jednej takiej akcji. Jeżeli chodzi o wyliczenie te moje, no to do tej pory przez te pierwsze 8 dni średnia wychodziła tutaj mniej więcej 5-10 dolarów, tak mniej więcej to się kształtowało i myślę, że miesięcznie z tych akcji przy takiej ilości MX-ów, które ja posiadam, a więc te 1800 z hakiem, będzie to między 200 a 300 dolarów. Czy to jest dużo? Oczywiście każdy ma gdzieś tam swoje inne cele. Moim zadaniem jest to, żeby skoro posiadam token MX i liczę, że w hossie to będzie pozycja, która wraz oczywiście z rozwojem giełdy Mexc Global zrobi dobry wynik, pod warunkiem, że giełda będzie się rozwijać, pod warunkiem, że będą pilnować pewnych rzeczy i że będą szanować swój token, więc tutaj zagrożenie jest takie jak w przypadku gdzieś tam tych pozycji, które kupujemy, ale tak jak widzicie, te największe giełdy scentralizowane umieją zarządzać swoim tokenem i wiedzą, jak to robić, żeby wszystko było tutaj ok, więc ja jestem sam fanem tokenów giełdowych, dlatego takie pozycje posiadam. Jeżeli chodzi też, słuchajcie, o te dzienne akcje, no to ważne to jest to, żeby nic nie pomijać, żeby rzeczywiście raz dziennie wejść sobie, przeklikać i na przykład jak sobie zatwierdzicie wszystko, to w jednej transakcji potem tak naprawdę jak sobie tutaj klikniecie właśnie sprzedaż, to w jednej transakcji od razu sprzedajecie, wymieniacie sobie to wszystko na MX-a i dzięki temu mnożycie swoje pozycje. Dla mnie Mexc Global absolutnie okno na małe pozycje, bardzo szybkie listingi, często jak mamy coś w trendzie, jakiś projekt, to praktycznie pojawia się od razu na giełdzie Mexc Global, a więc uważam, że to jest taka giełda do szukania gemów i to jest takie miejsce, gdzie rzeczywiście szybko możemy kupić nowe pozycje, które wchodzą na rynek. Natomiast weźcie pod uwagę, że przynajmniej w mojej opinii, ktoś może mieć inną, większość pozycji, które tutaj tak naprawdę się listuje, przynajmniej dla mnie, słuchajcie, prywatnie gdzieś tam jest bez wartości. Kilka pozycji widziałem całkiem ciekawych, ale żeby gdzieś tam potem tego nie śledzić, nie budować dużego portfolio, jeżeli chodzi o mnie, no to ja sobie to sprzedaję. Tak jak widzicie, jest tego sporo. W ostatnim tygodniu było 30 akcji, 2 tygodnie temu 22, 3 tygodnie temu 30, a więc coś tutaj się dzieje. Cały czas mamy tutaj systematycznie te projekty, a nawet jeżeli jest ich za mało, no to słuchajcie, oczywiście dostajemy stablecoiny. Po zatwierdzeniu zawsze widzicie na bieżąco, ile waszych MX-ów w danej akcji jest zatwierdzonych, a więc tak naprawdę wszystko działa tutaj na bardzo szybkim automacie. No i słuchajcie, na dzisiaj to tak naprawdę było na tyle. To, co najważniejsze jest, to co chciałem Wam przekazać, to oczywiście ile mam tych MX-ów, żebyście cały czas na bieżąco mogli śledzić. Nie wiem, jak to wychodzi w przypadku 1000 sztuk, bo o to pisaliście, ale pewnie te nagrody są po prostu, wychodzi ich 2 razy mniej. Jeżeli ja bym chciał tutaj wejść na wyższy poziom, a więc mieć z jednego airdropu więcej tokenów, no to musiałbym tutaj dorzucić do 3000 MX-ów, tak? Więc tak jakby tutaj też być może to będzie jakiś tam mój cel, żeby do tej kwoty to dobić. Natomiast tak jak mówię, dla mnie to są dodatkowe dropy, dodatkowa pasywka. Chodzi o to, że skoro i tak posiadam token MX i trzymam go pod hossę, żeby móc sobie na nim pasywnie zarabiać. Oczywiście sama giełda bardzo mocna, jeżeli chodzi o dźwignię. Tak naprawdę cały czas mamy bardzo wielkie akcje dla osób, które chcą na tej dźwigni grać, różnego rodzaju bonusy, naprawdę spore pule do podziału, ale ja nie jestem dźwigniowy, nie lubię dźwigni, wyzerowało mnie kilka razy, tym się nie zajmuję. Oczywiście takie dodatkowe akcje jak demo, gdzie możecie sobie potradować, jak copy trading, bardzo popularna teraz opcja na wielu giełdach, to również tutaj jak najbardziej jest proste kupowanie, szybkie depozyty, szybkie wypłaty. Nigdy nie miałem problemów, przynajmniej do tej pory z tą giełdą, nawet jak jakiś czas temu było trochę fudu, osobiście to sprawdzałem, robiłem po kilka przelewów dziennie w tą i we w tą i wszystko działało tutaj jak najbardziej ok. Natomiast pamiętajcie, że na giełdzie scentralizowanej trzymamy te środki, którymi obracamy na bieżąco, a jeżeli macie większe środki, warto korzystać z portfela sprzętowego. Na dzisiaj to by było na tyle. Przypominam jeszcze raz o konkursie. Mamy dla Was koszulki, a więc dajcie w komentarzu Komentarz pod tym filmem, jakie dwie pozycje gdzieś tam uważacie, że będą wartościowe w hossie, które można kupić właśnie na giełdzie Mexc Global i napiszcie, czy jesteście nowi, czy dopiero założyliście konto, czy jesteście już razem z kryptoekipą na Mexcie jakiś czas. Będziemy się mocno przyglądać tokenowi MX, nie tylko oczywiście MX-owi, ale również wiele innych tokenów giełdowych. Będziemy cały czas sprawdzać. Pamiętajcie o tym, że dzisiaj giełdy mocno ze sobą rywalizują po to, żeby pozyskiwać użytkowników i jeżeli możemy korzystać z tych giełd, które dają lepsze bonusy, to warto to robić, a bonusy, jeszcze raz przypominam, macie rozpisane na stronie kryptoekipa.pl. Zaczynamy nowy tydzień, jutro pobudka, porozmawiamy sobie, w jakim kierunku może pójść rynek, co może wydarzyć się z Bitcoinem. Jeżeli chodzi o mnie, cały czas duża ilość stablecoinów w portfelu. Mamy również, pamiętajcie, teraz taniego dolara. Słuchajcie, dolar jest lekko powyżej 4 zł i być może dla osób, które zastanawiały się, żeby wejść w rynek krypto, właśnie wrzucić swoje złotówki w stablecoiny, no to być może to jest już dobry moment przy oczywiście takiej cenie dolara, po prostu macie tutaj tych stablecoinów więcej. Także samo wejście na rynek poprzez zakup stablecoinów to też jest dobra opcja wtedy, kiedy ten dolar jest po prostu tańszy. Życzę każdemu dobrego początku tygodnia. Jutro lecimy z rynkiem, lecimy z pobudką. Zostaw łapę w górę. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Hej, ekipa.